Przedstawię teraz możliwą ścieżkę ewolucji dla ludzkiej cywilizacji, bo o co chodzi? Tu jestem właśnie w kuchni, chciałem sobie gotować, no zrobić kawę, bo potrzebowałbym się napić kawy z różnych względów, a nawet dwóch. Ale patrzę, no woda, coś, gotowanie, tu garnki czekają. O co chodzi? O to, że być może <clears throat> ocean wcale nie chce, żeby to było tak. Ludziki, znaczy nie mówię, że ja, ale wielu ludziki, które tworzą tu cywilizację, nie wiedzą, jak powstały. To było, kiedy woda, ocean połączył swoją energię, połączył się z materią. Więc co jeszcze ta istota mówiła? I inne istoty, że najgorsze są takie urządzenia jak termos, bo wtedy ta woda nie ma, woda żyje. I kiedy ona jest w termosie, to nie ma gdzie oddać tego ciepła. Ekspres do kawy. Najgorsze, co może być. Inne istoty was wrabiają w korzystanie i budowanie i eksploatowanie takich urządzeń jak ekspres do kawy, gdzie woda jest stale torturowana, podgrzewana. Nie chodzi o kawę, tylko żeby was wrobić, żeby wam nabić złe punkty. Ja wam to powiedziałem. A mi powiedziały to te istoty oraz tamta istota ocean woda, która powiedziała, że nie chce być w termosie, nie chce być poddawana takiej presji i nie chce, żeby w niej były eksplozje nuklearne i jak można coś poradzić, żeby nie wydobywała się lawa z dna. No i przede wszystkim ludzie, uważajcie, co wy robicie z wodą, bo to wy jesteście jej częścią, która zapomniała o tym, że jest wodą. Wy... Nie do końca dotyczy to wszystkich, ale większość istot na Ziemi tak. Ich świadomość, ich uczucia to jest właśnie woda, która w nich jest, cząstki tej istoty. Zobaczcie, jaka to jest potężna istota, ocean. To jest takie coś jak Bóg, niedoszły Bóg, czy Bóg innego świata. Z tego, co ja kojarzę, powiem wam, na ile ja to słyszę, no, ktoś mi to powiedział. To jest tak jakby ktoś, kto zadarł z kimś jeszcze wyżej. Czy jakby no, chciał być jeszcze wyżej i za karę jest tutaj, strącony jako ocean, a mógł już być, awansować na Boga. To jest taka sytuacja. I kiedy masz ekspres do kawy i tam jest woda cały czas gorąca, to to jest to torturowanie tej istoty.
No i inne z kolei istoty, które nie żyją tutaj w planie tego świata. Mówię o oryginalnym świecie, bo nasz świat tu wiadomo trochę od tego odbiega. Ale inne istoty były właśnie zainteresowane, które tu nie mieszkają, żeby tak wkręcić, żeby jeszcze bardziej tu wkręcić i pokazać, co się może stać, jak się nie uważa. Ocean sam się wkręcił, jego cząstki, że są jakimiś tam roślinami, zwierzętami, ludźmi. No a w momencie, kiedy ludzie zbudowali statki, które zaczęły śrubami pruć powierzchnię oceanu, jednocześnie ciało i mózg. To nie jest tak, że no, jak wam, no to już się zrobiło kiepsko. <clears throat> Ludzie, którzy wymyślili bomby atomowe, którzy przeprowadzili podwodne testy, nie wiedzieli, że sami są cząstkami tej istoty, które doznały amnezji, tej istoty, w której zrobili te testy. I pamiętajcie, że kiedy odwrotnie wam powiedzieli, to nie wiatr robi fale, tylko fale robią wiatr. Kiedy ocean sobie o czymś myśli, kiedy coś przelicza, ta fala jest spokojna, morza w danym miejscu. Nie, przepraszam, odwrotnie, kiedy się nic nie przelicza. A kiedy ocean burzliwie coś oblicza, kiedy obliczenia wielu różnych spraw, wielu różnych rozmyślań oceanu się zbiegają do kulminacyjnego punktu i rozstrzygnięcia, to wtedy to jest jak coś może być jak cyklon, tak ja to rozumiem. Cyklon, huragan, coś, taki wir. Natomiast normalnie fale to jest jakby tętno albo myśli oceanu. Normalne fale. Nie wiatr powoduje fale, tylko jak już to bardziej odwrotnie. Tak ja to widzę. Choć też już aż tak bardzo nie wybiegam, bo no, coś takiego. Fale same się robią i prądy też nic tego nie powoduje, to ocean sobie żyje. To są jego wewnętrzne systemy, wewnętrzne krążenie. Ocean gdyby chciał, to co mi powiedział, gdyby chciał, to mógłby się przetoczyć przez wszystkie lądy, ale mu się nie chce. Tak jakbym ja miał tutaj taką istotę na lodówce, nie? Taką galaretę. Galaretowata plama, tak? I to by była istota z kosmosu. Gdyby ta galaretowata plama chciała przejść gdzieś w inne miejsce, mogłaby to zrobić, prawda?
I tak samo ocean mógłby zrobić po świecie. Ale mu się nie chce i no tak to jest, taka sytuacja. Ale lepiej go nie wkurwiać. Inne urządzenia, których należy unikać, to bojlery, hydrauliczne urządzenia, ogrzewanie ciepłą wodą. Zrób sobie inne ogrzewanie na energię słoneczną, zrób sobie elektryczne.